Hejka kochani, dzisiaj piknik nad jeziorem. Będą tego albo 4, albo 2 części. Zaczynamy. Ogólnie to muszę jeszcze wziąć ludzi, więc poczekacie chwileczkę. Dosłownie chwilkę, sekundkę dosłownie. Sorry, ominęłam. No więc zaczynamy. <clears throat> Ogólnie jestem chora, więc jak mówię przez nos, albo kaszlę, albo chromczę, to przepraszam. Dobra, to jesteśmy już na pikniku. Jej, ja chcę już do wody. Kochani, kochani, nie tak prędko. Najpierw musimy gdzieś rozłożyć piknik. Poprosimy o dwa namioty. Dobrze, proszę. Dziękujemy bardzo. Tutaj można wypożyczać namioty. Tu położymy, zostawimy swoje rzeczy, tu pingwinki też, bo to są dla gości. No i weźmy stroje kąpielowe. Przygotujmy się do pływania. Zostawimy tu nasze rzeczy i będziemy pływać. Jak nie powiem wam papa na koniec, to przepraszam najmocniej, ale po prostu mam taki licznik czasu, że odcinki moje są krótkie, więc niestety. Dobra, tutaj mamy też śpiwory jakieś. A dzieci też muszą być? Nie, dzieci muszą po prostu pływać na kajakach. Ojejku. Dobra, dziewczynki, będziecie pływać na kajakach. Nie, ja będę pływać. Przepraszam, ona może? No dobra, ona może, ale ta mniejsza nie. Nie, ta mniejsza to my nawet nie puścimy. Ta mniejsza będzie ze mną pływać. Dobrze? Dobrze. Ojejku. Kochanie. Nie top się. <laughs> Poskacz sobie trochę. Kurde, to naj... O. Pomóżcie mi ją złapać. Mocy. Dobra, to by był koniec tego odcinka. Druga część za chwilę. Pa, pa.